Jest to kolejny temat poświęcony statystyce przestępczości, nazwanych w kryminologii badaniami wiktymizacyjnymi oraz badaniami typu self-report. O obu tych alternatywnych źródłach danych prawdopodobnie będzie jeszcze osobne spotkanie. A dużo więcej mówimy o nich na naszych studiach na kierunku kryminologia na Uniwersytecie Warszawskim, na który serdecznie zapraszamy. Czyli ile zarejestrowanych? Spójrzmy na dane o rozmiarach przestępczości od roku 1924 do 2020. Mieliśmy w tym okresie kilka poważnych zmian sposobu rejestracji przestępstw. Zmiany instytucji rejestrujących, Policja Państwowa zmienia się w Milicję Obywatelską, później w Policję, zmiany kodeksów karnych, katalogu przestępstw, czyli wprowadzanie nowych przestępstw, zmiany zakresu kryminalizacji różnych czynów, istotne przemiany demograficzne, gospodarcze i społeczno-kulturowe. To wszystko wpłynęło na następujący ogólny obraz zmian rozmiarów przestępczości. W dwudziestoleciu międzywojennym mieliśmy do czynienia najpierw z dynamicznym wzrostem przestępczości, będącym wynikiem zarówno intensywnego rozwoju gospodarczego w pierwszym okresie, jak i kryzysu gospodarczego od 1929 roku. Przyjmuje się, że w pewnym stopniu była ona po wojnie, w okresie Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, przestępczość podlegała istotnym wahaniom, ale generalnie była istotnie niższa niż przed wojną i niż jest obecnie. System socjalistyczny miał być bowiem lepszy od kapitalistycznego, więc nie mogło być u nas więcej przestępstw niż na przykład na Zachodzie. Podobnie może się dziać na przykład w dzisiejszej Białorusi. Największym zmianom przestępczość podlegała w okresie transformacji ustrojowej. Milicja zmienia się w policję i na przykład zaczyna rejestrować dużo więcej czynów, tak żeby pokazać, że jest potrzebna, żeby zachować swoje kadry i fundusze. Koniec lat 80. i lata 90. XX wieku to okres dynamicznego wzrostu przestępczości, szczególnie tej pospolitej, kradzieży, włamań, rozbojów, kradzieży samochodów. W tym przełomowym okresie nagromadziło się wiele czynników zwiększających przestępczość. Napięcia społeczne, problemy ekonomiczne jednostek, osłabienie kontroli społecznej, i tej formalnej, i nieformalnej, wzrost liczby dóbr, które mogą stać się przedmiotem ataku.
Czyli odpowiadając na pytanie, od około 2016 roku przestępczość utrzymuje się na w miarę stabilnym poziomie, po zdecydowanym spadku, który miał miejsce od roku 2004. Na te zmiany wpływało wiele czynników. Przemiany demograficzne, przestępstwa to domena ludzi młodych, więc im większy jest udział tych młodych osób, tym przestępczość będzie większa. Zmiany gospodarczo-ekonomiczne. Nie ma takiego bezpośredniego związku, że to bieda czyni złodzieja, ale rosnące bezrobocie i przede wszystkim coraz, coraz większe rozwarstwienie ekonomiczne wywołuje napięcia w społeczeństwie, które mogą prowadzić do przestępczości. Kolejnym takim czynnikiem będą zmiany społeczno-kulturowe, np. osłabienie więzi społecznych, nieformalnej kontroli społecznej, a więc czynników zabezpieczających przed przestępczością. Później mamy jeszcze takie czynniki jak wzrost aktywności zawodowej, czasu spędzanego w przestrzeniach publicznych, ale także mniejsza tolerancja na przykład na różne przestępstwa, na przemoc domową, co wiąże się ze wzrostem zgłaszalności tych czynów. Kolejnym czynnikiem jest urbanizacja. W miastach jest więcej przestępstw, bo jest większa anonimowość, słabsza kontrola społeczna, większe nagromadzenie dóbr, które mogą stać się przedmiotem ataku, czy po prostu więcej ludzi spotyka się. Dlatego gdy rośnie liczba ludzi mieszkających w miastach, rośnie też przestępczość. Kolejnym takim czynnikiem jest jakość pracy organów ścigania i zaufanie obywateli do tych służb. To jest problem tak zwanej ciemnej liczby przestępstw, czyli o ilu przestępstwach policja się w ogóle nie dowiaduje. W końcu takim czynnikiem wpływającym na rozmiary przestępczości są także zmiany prawa, w tym procesy kryminalizacji, gdy jakieś czyny stają się przestępstwami, a wcześniej nie były, np. przestępstwa komputerowe czy stalking, czy gdy następuje zmiana kwalifikacji jakiegoś czynu, np. z wykroczenia na przestępstwo, jak mieliśmy do czynienia z prowadzeniem pojazdów pod wpływem alkoholu lub środków odurzających, lub procesy odwrotne, gdy np. prowadzenie innego pojazdu niż mechaniczny pod wpływem alkoholu, czyli w skrócie roweru, na powrót stało się wykroczeniem. Takie zmiany mogą mocno oddziaływać na ogólną liczbę przestępstw i trzeba je zawsze brać pod uwagę. To też jest interesująca kwestia, bo na przykład liczba ustalonych przez policję sprawców przestępstw, czyli osób podejrzanych, wzrosła w latach 90. dużo mniej niż liczba przestępstw. Czyli policja nie poradziła sobie z tą rosnącą przestępczością, w tym znaczeniu, że wykrywalność jej sprawców wtedy wyraźnie spadła. Tak? Wykryli mniej sprawców niż było przestępstw. W przypadku danych o liczbie osób skazanych przez polskie sądy możemy z kolei zobaczyć charakterystyczne przesunięcie w czasie.
Jak widać, na tę liczbę zmiana liczby przestępstw nie wpłynęła praktycznie w ogóle. Ta liczba mówi więcej o polityce karnej państwa, nie o samej przestępczości. Generalnie obserwujemy ogólny spadek przestępczości w większości państw rozwiniętych, w tym na przykład państw europejskich, a wzrost w krajach rozwijających się. Po pierwsze, trzeba jednak podkreślić duże problemy w porównywalności takich danych, bo oczywiście każdy kraj może mieć całkiem inny system rejestracji, całkiem inny katalog czynów kryminalizowanych jako przestępstwa, całkiem inaczej mogą w nich działać instytucje organów ścigania czy wymiaru sprawiedliwości. Gdyby porównać najmniej problematyczne czyny, czyli takie, które są wszędzie mniej więcej podobne i spotykają się z podobną reakcją karną, np. zabójstwa czy kradzieże samochodów, to Polska należy obecnie do jednego z bezpieczniejszych krajów w Europie. Więcej o rozmiarach przestępczości i ich zmianach możecie dowiedzieć się, studiując kryminologię na Uniwersytecie Warszawskim.